60. odcinek! Zagrajmy w... Dokładnie. Tak jest. Zauważyłem, że jest okrąglutki 60. odcinek. Ach. Można powiedzieć, że specjal. <laughs> Żaden specjal, po prostu gramy dalej. <clears throat> Zatem bez owijania w bawełnę. Ile razy ja to mówię? Muszę trochę to ograniczyć. Jakoś mi się to zaszczepiło. Porozmawiajmy
Zgaduję, że jesteś myśliwym.
z kimś.
Ci, Gucio, jestem Kenan, Tufa z Marakajów.
Nie, jestem zebrą.
Chcesz handlować z Kenanem? Taulele.
A Taulele?
Handlujemy.
Aha. Skoro tak mówisz.
Dobrze, możesz handlować ze mną.
A co ty tam masz?
Handlujemy?
Kolczyk, srolczyk i co? I tylko tyle? O lol. Okej, jestem z powrotem. Wypieprzyło mnie z gry. Ładnie to tak. Sprzedaj, dobra. Co ja ci mogę sprzedać? Chociaż wiecie co? <clears throat> Nie będziemy się zajmować sprzedaniem teraz. <clears throat> Zrobię to poza odcinkiem. Wybaczcie, że tak <clears throat> chrząkam, ale zachłysnąłem się jakimś tam sokiem. Bo ja biedny, dobra.
Czym was karmią, że macie takie mięśnie?
Bananem.
Mógłbym ci powiedzieć, ale Guczo nie mogą być tak duzi jak my.
Naprawdę?
No proszę cię, czy ty jesteś większy ode mnie? Sami zobaczcie. On jest większy ode mnie. Myślisz, że jak założy palemkę na głowę, to będzie większy. Guczo, prawda. O, masz ten pistolet, znaczy strzelbę, nie?
Kim jesteś? Jednym z protektorów?
Jestem sam sobie sterem, żeglarzem, okrętem.
Jesteś mistrzem maczugi gromu?
Wolę posługiwać się wudu niż bronią.
Otóż to.
W takim razie nie jesteś mi potrzebny, Guczo.
Chcesz wiedzieć więcej o muszkietach?
Maczugi gromu to przyszłość. Marakajowie żyją przeszłością. Musimy poznać sposoby Guczo, by móc się bronić. Tylko wtedy moich ludzi czeka przyszłość.
<clears throat>
Pewnie nie wszyscy w plemieniu się z tobą zgodzą.
Nie wszyscy stronią od wygłaszanych przeze mnie prawd. Tylko Daiki, mój Halmak, wciąż mnie słucha.
Dajki? Dajki cię słuchają?
Jest dla mnie jak brat i wynagrodzę mu to, gdy zostanę wodzem. Razem zaczęliśmy zgłębiać tajniki maczugi gromu.
Masz broń? Skąd ją wziąłeś?
Znaleźliśmy maczugę kilka dni temu w obozie niebieskich płaszczy na północy.
Więc należy pewnie do Corrientesa.
To porządna maczuga gromu i musiała należeć do wodza niebieskich płaszczy.
Pokazałeś ją Corrientesowi?
Tak, mówił, że nigdy jej nie widział.
Naprawdę? To dziwne.
Bez głupich pomysłów, piracie. Maczuga gromu należy do mnie i mojego halmaka. Nikt więcej nie ma do niej praw.
Rozumiem. Ty i twój halmak.
Okej. O, jak ja dawno nie widziałem dzikuski. Siemano. Pozwól, że się przyjrzę. U, coś ciemne teksturki. Dobra. Puszczę tą pewnie rano, więc nie po 22. Zatem darujmy sobie.
Widziałam, jak się tu kręcisz, piracie.
Ja też coś widziałem.
Piraci to złodzieje. Tobie jednak pozwolili wejść do wioski. Czemu?
Wybacz, nie słuchałem. <laughs> Dobra, może jestem... O, pomagam Inkwizycji? O.
Niektórym piratom można zaufać.
Piraci tylko mordują. Nie okazują nikomu szacunku. Ani umarłym, ani żywym. Nasi mężczyźni giną każdego dnia. A teraz Koraka.
Ach.
Macie jakąś chatkę z widokiem na południe?
Chcesz zamieszkać w jednej z naszych chat?
Chwileczkę. Jestem w końcu piratem. Moim domem jest morze. Przykro mi.
Ciekawe, czy istnieje jakiś mod, który uzupełnia teksturki w niektórych miejscach w NPC-tach.
Kim jest Koraka?
To mój mąż. Jest tufasem. I strasznym idiotą. Nie ma go od wielu dni. Poszedł za piratami do dżungli. Jeśli jeszcze żyje, to sama go zabiję.
Wow.
Gdzie się udał Koraka?
W stronę wschodzącego słońca. Myślę, że ten głupiec szedł na cmentarz Hików.
Chcesz, żebym go znalazł?
Nie zasługuje na to, ale chcę. Tylko powiedz mu, że nie ucieszę się na jego widok.
Okej, to na pewno go nie zmotywujesz do przyjścia.
Aloha, nieznajomy. Szukasz czegoś konkretnego?
Jezu, jaki ty masz głos.
Kim jesteś?
Czytam znaki i nadaję im znaczenie. Jestem Malajka, Kiki wioski.
Kiki?
Jestem członkiem rodziny Czarnego Drzewa. Robię bożki dla Hików. Mają strzec honoru i pokoju Hików. Ale ochrona, którą dają, jest słaba. Hikowie są wzburzeni.
Może powinni cię wypieprzyć i kogoś innego wziąć na twoje miejsce.
Czy coś cię gnębi?
Widzisz, że jestem smutna, prawda? Jestem smutna, bo spokój moich przodków został zakłócony.
Co się stało?
Piraci ukradli bożki grobowe mojej rodziny.
Sam zapieprzyłem w cholerę.
Teraz Hikowie rozeźlili się, a mój spokój został zakłócony.
Nie wiem zbyt wiele na temat Marakajów.
Jesteśmy prastarym ludem.
Mhm.
Nasze tradycje liczą sobie wiele stuleci. Czcimy naszych przodków, którzy nas prowadzą.
O.
Kto jest wodzem waszego plemienia?
Czaka Datu nami dowodzi. Wkrótce jednak wybierze swego następcę. Tonkowie to dumni i honorowi wojownicy. Chronią nas podczas walki. Tufasi chodzą do lasu na polowania i przynoszą nam mięso. My, Kiki, znamy się na wudu, podobnie jak Czakadatu. Inne kobiety zajmują się zbieractwem.
Znasz voodoo?
Nie tak dobrze jak Osamu, który mieszka w lesie. Był kiedyś wodzem. Jego wudu jest potężniejsze.
Rozumiem.
To się przejdziemy do tego Osamy, Bin Ladena. Może nas nie wysadzi. Czy umarli z tobą rozmawiają? Tak. Szósty zmysł.
Czy umarli z tobą rozmawiają?
Słyszałam Hików od dziecka.
To dziwne.
Nie, to piękne.
To chore.
Szepczą na wietrze i śpiewają swe pieśni.
No.
Jeśli spokój ich grobów zostanie naruszony, stają się bardzo źli.
Rozumiem.
Ewidentnie jakaś poroniona.
Czy masz coś na handel?
Czy pokażę ci?
Dobra. No, pokaż mi.
Patrz, może
Pokażę ci, patrz. No to pokaż. Aha. Mapa z drogą do skarbu. To mnie interesuje. Sweet. I co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Kurczę, powiem wam, że szkoda mi czasu, żeby podczas odcinka rozglądać się za różnymi przydatnymi rzeczami. Zrobię to poza nagraniem.
Mógłbym zwrócić ci bożki.
zrobiłbyś to?
Jeśli chcesz.
W rodzinie Czarnego Drzewa są trzy bożki grobowe. Należą do mojego dziadka Masaru, mojego ojca Akateko i mojej babci Nalani. Jeśli je przyniesiesz, zostaniesz nagrodzony.
Gdzie zacząć poszukiwania?
Znajdź piratów okradających groby. Znajdziesz wtedy bożki przodków.
A, jeden znalazłem. Pamiętam. Przy tej czwórce w poprzednim odcinku, czy dwa odcinki temu.
Zdradź mi sekrety robienia eliksirów.
Co chciałbyś wiedzieć?
Chcę nauczyć się rytuału voodoo. A nie wiem, co to oznacza. Co dzięki temu będę mógł robić, więc na razie sobie to daruję. Okej. Okay. Co to jest?
Lepiej pogadaj z Corrientesem. Jest w swojej chacie.
Tyle? Okej. Okej. Ach. A ty kim jesteś?
Jakieś pytania? Pytaj Corrientesa, a nie mnie.
Mhm. Mamy tu coś ciekawego? Ach, jaki majestatyczny widok na krzaczory. Ach, skrzynia. Dobra, pogadamy z tym Corrientesem.
Musisz pogadać z szefem. Jest w tamtej chatce.
Stary, odchrząknij. <clears throat> Matko.
Pirat? Masz jaja, żeby tu przychodzić. Kto to jest? Twoja kochanka?
Yep.
O nie.
Słucham?
Jest moim sternikiem.
Kobiety przy sterach. Tego jeszcze nie było.
Słuchaj, nie chcemy sprawiać problemów.
Tak. Więc po co tu jesteście?
Szliśmy za twoją ekspedycją. O, porucznik Valdez kazał mi się znaleźć. Waldek się o ciebie pytał.
Porucznik Valdez kazał mi cię znaleźć.
Valdez. Okej. W czasie drogi Garcia i jego ludzie atakowali nas kilkukrotnie. Co nie znaczy, że powinienem ci ufać.
Garcia wciąż gdzieś tam jest.
Dlatego musimy uważać na obcych, rozumiesz? Chcemy pomóc Marakajom. W zamian oni podzielą się swoją wiedzą.
To całkiem niezły układ.
Może zrobicie coś dla mnie, a ja powiem wam, co wiem.
Miałeś jakieś przykrości ze strony piratów po drodze?
No przecież mówił, że atakowali go.
Te dranie zastawiły na nas zasadzkę na wzniesieniu na północ stąd. Zabili kilkoro naszych, a potem zniknęli, zanim zdołaliśmy cokolwiek zrobić. <laughs> Typowe dla zasranych piratów. Nie mają odwagi stanąć do walki twarzą w twarz.
Masz mapę tych obszarów?
Zastanawiam się jedno.
Tak, tylko nie zgub.
Wiesz, gdzie jest Garcia?
Pewnie szuka tego, co my. Wejścia do ukrytej doliny. Pomóż mi je odszukać, a na pewno znajdziemy Garcię. Co masz przeciw niemu?
Jest pod działaniem klątwy, a ja mogę ją z niego zdjąć. O, może tak powiemy.
Jest pod działaniem klątwy, a ja mogę ją z niego zdjąć.
Jakiej klątwy?
Chyba Mara nim steruje.
Mara. Brzmi poważnie. Cóż, powodzenia w poszukiwaniach.
A co masz na myśli?
Cóż, świątynia ognia leży w ukrytej dolinie. Problem w tym, że istnieje do niej tylko jedno ukryte wejście. Nie mogę od nikogo się dowiedzieć, gdzie ono jest. Znajdź wejście, a ja powiem ci, jak przez nie przejść.
Już znalazłem? O lol. To może wiecie co?
I jeszcze jedno. Jeden z moich ludzi uciekł podczas zasadzki piratów. Chciałem wysłać za nim skarpetę, kiedy wszystko ucichnie. Wyświadcz mi przysługę i zastrzel go, kiedy go zobaczysz.
Chcesz, żebym go zabił?
Jest tylko jeden sposób na tchórzy i dezerterów.
Wysłał po niego skarpetę. Dziwne. Okej. Teraz powiem, że znaleźliśmy te wejście. Nie wiem, co to zmieni, ale okej.
Znalazłem sekretne wejście do doliny. Jest na południowym zachodzie, nieopodal jaskini w Wielkiej Skale.
Ha! Powinienem był to przewidzieć. Teraz mogę w końcu dotrzeć do świątyni ognia.
Miałeś powiedzieć mi, jak przejść przez ścianę ognia.
No właśnie.
Owszem, wyleciało mi z głowy. By przejść przez ścianę ognia, musisz mieć coś, co Indianie nazywają krwią przodków.
No proszę.
Porozmawiaj ze starym szamanem Osamu. Może on pomoże nam ją znaleźć.
Gdzie znajdę szamana?
Mieszka na skraju wioski. Znajdziesz go za górą, na południowy wschód stąd.
Dobra.
Dobra. Zatem musimy znaleźć tego Osamu całego. Gadałem z tobą?
Mój Koraka, mam nadzieję.
Dobra, dobra. Osamu to jest chyba ten białas. Twórcy gry strasznie zachwalali się, że to jest kolorowa i barwna postać. Pamiętam, że rzeczywiście była dosyć sympatyczna przy pierwszym przejściu gry. Zobaczymy, <clears throat> jakie zrobi na nas wrażenie teraz. A nie, to nie jest Osamu.
Spóźniłeś się. Tak, ty!
Znasz mnie?
Nie, ale widzę cię cały czas. Poruszasz się między światami. To ty jesteś poszukiwaczem, prawda?
Burza.
Mów!
To jest właśnie Kostek, czy jakoś tak. Głos mu podkłada Nergal? Chyba tak. No, zatem dosyć ciekawa postać. Poszukuję jedynie wioski Marakajów. Chyba za dużo przebywaliśmy na słońcu. Skąd możesz mnie znać, man?
Skąd możesz mnie znać? Dopiero co tu przybyłem.
Widziałem cię w swych myślach. A może widziałem twoje myśli.
Czy jest tu ktoś przy zdrowych zmysłach? Może wódz wioski?
Czakadatu lub Corrientes. Ale to ci nic nie da. Czegokolwiek byś nie zrobił, i tak wszyscy kiedyś umrą.
Huh.
Tracisz tylko czas. Pogódź się z tym, że śmierć wkrótce nadejdzie.
Widzicie? On ma tunele w uszach. Lol. Dziwne.
Czy to ma mi pomóc?
Moje wizje są silne. Tiłasi do mnie przemawiają, tylko do mnie. Widzę twoją twarz, przeżute i wyplute gałki oczne.
Ach, nie zachęcaj go. To wariat. Chodźmy.
To twoja klątwa posieka cię na strzępy.
Co dokładnie widziałeś?
Czarne zęby śmierci. Pożrą cię w całości. Niam.
Mówisz o Marze, prawda?
Ona wysysa życie ze świata, jak szpik z kości. Pokazać ci jak?
Nie, dziękuję.
Wrócisz. Być może w kawałkach.
<laughs> Okej. Kostuch, tak, Kostuch jest dosyć sympatycznym człowiekiem, jeżeli trochę bliżej go poznać. Na razie zamieniliśmy tylko z nim kilka zdań, więc może wydawać się dziwny.
Dżala, dżala.
Tyle? Dobra. Idziemy teraz do tego Osamy. Kurde, jak ja nienawidzę deszczu. Mówię wam, przed nagraniem tego odcinka przespałem chyba z 3 dni, żeby pogoda się zmieniła. I co, zmieniła się na pół dnia i znowu mamy deszcz. Fuck.
Proszę, podejdź bliżej, nie gryzę. Weź głęboki oddech. Już. Jest wspaniały, prawda?
Co jest wspaniałe?
Teraz jeszcze...
Śmierdzi <laughs> jakby coś tam umarło. No dobra, ale pochwalimy ją. Ona jest miła, więc vice versa.
Niezły.
Jest dobry i prawie gotowy. To prastary przepis na eliksir dla naszych ludzi. Jest pyszny, ale wciąż brakuje mi jednego składnika.
Jesteś tu kucharką?
Ze wszystkich zbieraczy jestem tu najstarsza. Przygotowuję pożywienie zgodnie z przepisami Hików.
Co to za przepis?
Firuta Jopi jest smaczny, ale nie chcesz go spróbować.
What?
Tak, smaczne rzeczy. Ochyda!
Nie chodzi o smak. Nie spodoba ci się efekt. Gdybym miała ognisty pieprz, mogłoby zabić.
Przygotowywałaś ten eliksir już wcześniej?
Wiele lat temu, kiedy była potrzeba, podobno posiada wielką magiczną moc.
Czyżby?
Nie, głupiutki, ale tak pali w gardle, że nie można wydusić słowa.
Nieźle.
Kociołek Panoramixa. Dokładnie.
Gdzie znajdę ogniste papryczki?
Na szczytach płaskowyżów ciężko do nich dotrzeć, ale muszą być blisko słońca, by dobrze się wypalić. Idź na północny wschód przez dżunglę, a dojdziesz do płaskowyżu. Zapytaj Ezanę o papryczki, będzie je tam zbierać.
Mogę znaleźć brakujący składnik.
Miło z twojej strony, Gucio. Prosiłam już Azanę, ale tak długa podróż jest zbyt niebezpieczna. Jeśli przejmiesz to zadanie, będę mogła odpocząć. Przynieś mi 4 ogniste papryczki, a ja dam ci trochę eliksiru.
Okej, coś za coś. Kociołek voodoo.
Co ja wiem o alchemii? Ja stara dupa jestem.
Wow. Widzę, że polski akcent się wdarł w tłumaczenie polskie. Logika, nie? Dobra. Datu. Już to gadałem. A nie, sorry.
Pozdrowienia, wielki wodzu.
A czego szuka tu Gucio? Ubrany jest jak człowiek morza. Kolejny pirat przynoszący więcej nieszczęść.
A.
Dlaczego? Co się dzieje?
Zło nadeszło, a ja wkrótce nie będę już wodzem. Czy mogę opłakiwać mego syna w spokoju? Gucio, zwany Garcio, zabrał mi go i teraz nie mam potomka.
Przykre.
Jesteś pewien, że twój syn nie żyje?
Przyniesiono mi jego totem.
Totem?
Legendarna czaszka Marakajów, totem Halmaka Czaki.
Legendarna, powiadasz.
Tylko Halmak wodza ma prawo go nosić.
To musiało być dla ciebie ciężkie.
Czy możesz nauczyć mnie wudu?
Co chcesz wiedzieć?
Jak robić berło? Pokaż mi, jak zrobić magiczny talizman. Jak rzucić potężną klątwę, czarna magia. Tak, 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 dobra. Później, później, później. Wszystko później.
Przykro mi z powodu twojej straty.
Doceniam twoją troskę, Guczo, ale nie czas na żałobę. Jestem już stary i niedołężny. Naszym ziemiom zagraża zło. Nie wiem, czy dam radę je pokonać.
Może właśnie po to tu jestem.
Jesteś przecież Guczo. Nie możesz nam pomóc, nieznajomy.
Co nie mogę?
Dwóch moich najlepszych wojowników, Zalu i Hakeke, będzie walczyć o to, kto zajmie moje miejsce. Tylko w ten sposób uda się ocalić moich ludzi i ich ojczyznę.
Mam złe przeczucia co do tych dwóch.
Dlaczego?
Kto wie, do czego doprowadzi ta rywalizacja.
Czy jest szansa, że dojdzie między nimi do walki?
Nawet gdyby tak było, mieliby równe szanse. Podejmą się trzech zadań. Tylko zwycięzca będzie mógł zostać wodzem Marakajów.
Jakie są zadania?
To jest przeznaczone tylko dla uszu halmaków pretendentów. Jesteś halmakiem któregoś z moich wojowników?
No jasne, że tak.
Jestem Halmakiem Zalu. Przekaż mi zadanie.
A więc czas zacząć rytuał.
Wow.
Słuchaj dobrze. Pierwszym zadaniem jest sprawdzian szybkości. Czarny łowca powrócił na nasze ziemię.
Puma.
Powiedz swojemu panu, że musi go znaleźć, upolować i przynieść jego łapy. Wojownik, który znajdzie i zabije czarnego łowcę, zwycięży.
Bez obaw. Zalu łatwo zdobędzie tę łapę.
Okej. Dobra, więc wiemy, co będziemy robić w przyszłym odcinku. Będziemy polować na panterę, pumę,
Tawalocha hoshi, Shiku maloche.
albo coś w ten deseń. A tymczasem żegnam się z wami.
Kaono, mia motao.
60. odcinek był bardzo przegadany moim zdaniem, bo zapoznawaliśmy się z wszystkimi z wioski. Jeszcze trochę ludzi zostało. Ale tak, czy wyszedł dobrze, no to pozostawiam ocenę w waszych rękach. A tymczasem żegnam się z wami, to był CorAngar, a za mną jest Patty. Może się pożegnamy tak razem wspólnie. A, sorry, Patty jednak nie chce się żegnać. Okej, zatem trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.